Cześć, witajcie w naszym codziennym spotkaniu ze światem wiedzy. Ja jestem Jola.
Jesteśmy tu dla Was każdego dnia.
Dzień dobry, Tomek z tej stronie.
A jak w każdy czwartek, no, przyglądamy się bliżej postaciom, które odcisnęły swoje znaczące piętno na historii, kształtując idee, wydarzenia, które, wiesz, rezonują do dziś.
Dzisiaj na warsztat bierzemy postać, no, absolutnie fascynującą i niezwykle kontrowersyjną, trzeba przyznać. Człowieka, którego nazwisko stało się wręcz, no nie wiem, synonimem pewnego stylu uprawiania polityki.
Mhm.
Takiego cynicznego, pragmatycznego, czasem wręcz brutalnego. Mowa oczywiście o Niccolò Machiavelli.
Tak, tak. Zagłębimy się w jego myśl polityczną, zwłaszcza w kontekście tej słynnej, chociaż często upraszczanej zasady cel uświęca środki. Ale to nie wszystko. Zobaczymy też, jak ta myśl zainspirowała znacznie późniejszych badaczy.
Psychologów.
Właśnie, psychologów do opisania konkretnej cechy osobowości makiawelizmu.
Dokładnie. Mamy tu, powiem szczerze, spory materiał. Są fragmenty artykułów historycznych analizujących jego pisma, jak słynny Książę. Są opracowania naukowe, które różnie interpretują jego filozofię.
Mhm.
A do tego jeszcze badania psychologiczne, które właśnie zgłębiają ten konstrukt makiawelizmu jako cechy. Więc nasza misja na dziś spróbować zrozumieć, kim naprawdę był Machiavelli, co chciał przekazać, no i jak te jego idee przeszły transformację w takie potoczne i naukowe rozumienie bycia makiawelistą. No to co, zaczynamy?
Jasne. Żeby dobrze, wiesz, zrozumieć Machiavellego, musimy się cofnąć w czasie. Florencja. Przełom XV i XVI wieku.
Oj, to nie był spokojny okres.
Zdecydowanie nie. Wyobraźmy sobie to miasto-państwo w sercu włoskiego renesansu. Z jednej strony, no, niesamowity rozkwit sztuki, nauki, myśli, a z drugiej...
Chaos, ciągła niestabilność, wojny, spiski, walki między potężnymi rodami, no i jeszcze ingerencja obcych mocarstw, taki polityczny kocioł.
Właśnie. I w samym środku tego wszystkiego działał Machiavelli. I to jest kluczowe, co podkreślają źródła. On nie był jakimś tam, wiesz, oderwanym od rzeczywistości filozofem z wieży z kości słoniowej. Był praktykiem.
Mhm.
Przez kilkanaście lat pełnił naprawdę ważne funkcje. Był dyplomatą, administratorem w Republice Florencyjskiej. Podróżował, negocjował, obserwował z bardzo bliska, jak działa władza.
Jak się podejmuje decyzje?
Tak, jakie mechanizmy tym wszystkim rządzą, tą wielką polityką międzynarodową, ale też tą lokalną. I to właśnie to doświadczenie było, no, fundamentem jego pism.
Czyli Książę to jego najsłynniejsze dzieło, które napisał już po tym, jak stracił stanowisko, został odsunięty To nie jest taki, powiedzmy, traktat moralny.
Absolutnie nie, to raczej podręcznik skutecznego rządzenia. Oparty na brutalnej, czasami analizie rzeczywistości, którą znał z autopsji.
Mhm.
Jest taki, wiesz, niesamowity fragment z jego listu. Opisuje tam swoje wieczory na wygnaniu. Mówi, że po całym dniu takiej fizycznej pracy wraca do domu, zrzuca te codzienne, ubłocone ubranie, przebiera się w szaty dworskie i królewskie.
Tak, pamiętam.
I tak przygotowany, jak pisze, wchodzi do starożytnych dworów ludzi starożytnych.
Niesamowite.
I tam żywi się tym pokarmem, który jest wyłącznie mój i dla którego się urodziłem. Pyta ich o przyczyny ich czynów, a oni odpowiadają mu uprzejmie. To świetnie pokazuje jego metodę.
Głęboką analizę historii.
Tak, traktowanie jej jak laboratorium wiedzy o człowieku, o władzy. Szukał takich uniwersalnych praw polityki.
I z tej analizy, z tych jego rozmów z historią, wyłania się ta idea, która stała się jego znakiem rozpoznawczym. Chociaż, co ciekawe i warto podkreślić, sam Machiavelli nigdy dosłownie nie napisał cel uświęca środki.
To prawda, dosłownie nie, ale to zdanie, no, trafnie oddaje ducha jego rad.
No właśnie.
Zdecydowanie. Sednem jego myśli, zwłaszcza w Księciu, jest prymat skuteczności. Machiavelli argumentował, że podstawowym obowiązkiem władcy jest utrzymać państwo, zapewnić mu stabilność, bezpieczeństwo. To jest cel nadrzędny.
A środki?
A żeby ten cel osiągnąć, władca musi być gotów użyć środków, które, no cóż, mogą być postrzegane jako nieetyczne albo niemoralne z punktu widzenia takiej tradycyjnej moralności, zwłaszcza chrześcijańskiej.
Czyli pragmatyzm ponad wszystko, nawet ponad zasady etyczne. To brzmi, no nie wiem, dość bezwzględnie.
Z naszej perspektywy może tak brzmieć, tak? Ale Machiavelli pewnie by argumentował, że polityka to po prostu nie jest dziedzina, w której można sobie pozwolić na luksus kierowania się wyłącznie wzniosłymi ideałami.
To arena walki.
Właśnie. Często brutalnej. Władca, który chce przetrwać i zapewnić bezpieczeństwo swoim poddanym, musi być realistą. Musi rozumieć ludzką naturę, taką jaka ona jest, a nie taką jaka powinna być.
A jaka jest według niego?
A ludzie, według Machiavello, są często zmienni, niewdzięczni, chciwi.
I tu dochodzimy do tego słynnego porównania władcy do lwa i lisa, które pojawia się w źródłach.
Tak.
Lew symbolizuje siłę, taką zdolność odstraszania wrogów. A lis?
A lis to przebiegłość, umiejętność unikania pułapek, intryg. Władca potrzebuje obu tych cech. Siła bez sprytu jest bezbronna, a spryt bez siły, nieskuteczny.
Czyli musi umieć i ryknąć, i oszukać.
Dokładnie. Nie chodziło mu, żeby było jasne, o pochwałę okrucieństwa dla samego okrucieństwa. Raczej o to, że czasami w konkretnych okolicznościach użycie siły, a nawet podstępu czy złamanie danego słowa może być po prostu konieczne dla dobra państwa.
To było chyba radykalne zerwanie z tradycją.
Oj tak, z tradycją tak zwanych zwierciadeł władców, popularnych w średniowieczu, w renesansie, one przedstawiały taki idealny obraz monarchy jako uosobienia cnót chrześcijańskich, sprawiedliwość, miłosierdzie, pobożność.
A Machiavelli co na to?
Machiavelli mówił, pięknie jest być takim władcą, ale w praktyce to często prowadzi do zguby. Brutalny realizm.
To ciekawe przeciwstawienie idealizmu i realizmu, o którym wspominają źródła. No, Machiavelli jawi się jako jeden z takich ojców realizmu politycznego. Patrzy na świat bez złudzeń, ale jest jeszcze jedno kluczowe pojęcie w jego myśli, które wydaje się trudne do uchwycenia – virtu.
Tak, virtu to termin absolutnie centralny, ale i niezwykle złożony.
Na pewno nie cnota.
Tłumaczenie go jako cnota jest bardzo mylące, bo od razu przywołuje skojarzenia moralne, których Machiavelli często unikał, a nawet je kontestował w kontekście polityki. Virtu u Machiavellego to coś znacznie bardziej dynamicznego, wielowymiarowego.
Polscy badacze, jak wspomniano w materiałach, próbowali oddać tę złożoność. Konstanty Grzybowski mówił o zbitce pojęciowej, oznaczającej i rozum,
Tak, rozum, czyli rozpoznanie sytuacji?
i siłę decyzji. To podkreśla połączenie intelektu i woli działania.
Dokładnie. A z kolei Antonina Kłoskowska, która też to analizowała, opisywała virtu jako ekspansywne dążenia człowieka, dzielność, samoafirmację, lwie męstwo i lisią przebiegłość.
Czyli znowu lew i lis.
Tak, umiejętność bezkompromisowego dążenia do sukcesu. Ona wyraźnie odróżniała to od chrześcijańskiej pokory czy łagodności. Virtu to jest, energia życiowa, siła charakteru, ambicja, zdolność do podejmowania ryzyka. Ale też inteligencja, spryt, elastyczność.
Czyli cały zestaw cech.
Tak, zespół cech, które pozwalają jednostce, czy to władcy, czy dowódcy, a nawet całemu narodowi, skutecznie działać w tym zmiennym i nieprzewidywalnym świecie.
Świecie rządzonym nie tylko przez virtu, ale i przez fortunę, tak? Czyli los, przypadek.
Dokładnie. Machiavelli widział historię jako takie pole starcia między virtu a fortuną. Fortuna jest jak kapryśna boginia, jak rwąca rzeka, która może zniszczyć wszystko na swojej drodze. Ale człowiek obdarzony virtu może próbować jej się przeciwstawić.
Budować tamy.
Na przykład budować tamy, kierować jej biegiem, wykorzystywać okazję, którą ona stwarza.
Virtù to jest ta aktywna siła, która pozwala człowiekowi kształtować swój los, no przynajmniej do pewnego stopnia, i osiągać wielkie cele. W tym przede wszystkim utrzymanie i potęgę państwa.
A żeby pokazać, jak ta virtù działa w praktyce, Machiavelli często odwoływał się do przykładów historycznych. Analizował biografię słynnych postaci. Kogo szczególnie cenił?
No, w Księciu jednym z najczęściej przywoływanych, chociaż też bardzo kontrowersyjnych, przykładów jest Cezar Borgia.
Syn papieża.
Tak, syn papieża Aleksandra VI, który próbował stworzyć własne państwo w środkowych Włoszech. Machiavelli obserwował go z bliska podczas misji dyplomatycznej i był pod wrażeniem. Pod wrażeniem jego determinacji, bezwzględności, no i umiejętności politycznej gry.
Widział w nim tę mieszankę.
Tak, widział w nim kogoś, kto posiadał właśnie tę mieszankę siły lwa i sprytu lisa. Jest ten słynny przykład, jak potrafił zwabić swoich przeciwników pod pretekstem negocjacji, a potem ich po prostu zgładzić.
Brutalne.
Okrutny akt bez dwóch zdań, ale z perspektywy Machiavellego skuteczny w eliminowaniu zagrożenia dla jego władzy.
Czyli podziwiał jego skuteczność, nawet jeśli metody były, no, moralnie odrażające?
Podziwiał jego virtù, jego zdolność do osiągania celów w trudnych warunkach. Ale też go nie idealizował, wskazywał na jego błędy, na ostateczną porażkę, która po części wynikała z działania fortuny, zachorował w kluczowym momencie, ale też z pewnych politycznych pomyłek.
A inne postacie?
Inne postacie, które pojawiają się w źródłach jako przykłady, choć nie zawsze bezpośrednio u Machiavellego, ale w duchu jego myśli, to na przykład Fryderyk II Wielki, król Prus.
Żyjący znacznie później, w XVIII wieku. Co w nim widziano machiawelicznego?
To połączenie potęgi militarnej był przecież genialnym strategiem, z reformami wewnętrznymi i taką zręczną dyplomacją. Był władcą, no, bardzo pragmatycznym, skupionym na sile i interesie państwa pruskiego, gotowym do wojen, ale i do zawierania sojuszy, gdy było to korzystne.
A Napoleon też się wpisuje.
Podobnie Napoleon Bonaparte. Postać działająca już na przełomie XVIII i XIX wieku, często jest analizowany przez pryzmat idei Machiavellego. Jego ambicja, energia, zdolność do mobilizacji zasobów, ale też ta skłonność do łamania ustalonych reguł dla osiągnięcia celu.
Te przykłady pokazują, że Machiavelli nie tworzył jakiejś abstrakcyjnej teorii, raczej próbował wyciągnąć wnioski z realnych działań historycznych przywódców.
Tak.
Jego celem było pokazanie, że władza wymaga często twardych, niepopularnych decyzji, które jednak w jego ocenie służą wyższemu celowi stabilności i przetrwaniu państwa.
I właśnie ta koncentracja na pragmatyzmie, na skuteczności, a czasem i na manipulacji sprawiła, że idee Machiavellego znalazły, co ciekawe, zaskakujący echo w zupełnie innej dziedzinie.
W psychologii?
W psychologii XX wieku.
No właśnie, tu dochodzimy do narodzin pojęcia makiawelizmu jako cechy osobowości. Jak właściwie doszło do tego przejścia od filozofii politycznej do psychologii?
Kluczową rolę odegrali tu dwaj amerykańscy psycholodzy społeczni, Richard Christie i Florence Geese. W latach 50., 60. XX wieku prowadzili badania nad zachowaniami w grupach, negocjacjami, przywództwem. No i zainspirowani pismami Machiavellego, a właściwie pewną ich interpretacją,
Dość specyficzną, jak rozumiem?
Tak, postanowili sprawdzić, czy istnieje jakaś mierzalna cecha osobowości, która odpowiadałaby temu wizerunkowi makiawelisty, osoby cynicznej, manipulującej, skupionej na własnym interesie.
I stworzyli narzędzia do jej pomiaru. Te słynne skale Mach 4 i Mach V, o których wspominają źródła.
Dokładnie. To były zestawy pytań, takie kwestionariusze, które miały ocenić, w jakim stopniu dana osoba zgadza się ze stwierdzeniami odzwierciedlającymi cyniczny pogląd na ludzką naturę, akceptację dla manipulacji czy takie instrumentalne podejście do relacji.
Jakieś przykłady takich stwierdzeń?
Na przykład, nigdy nie mów nikomu prawdziwego powodu, dla którego coś robisz, chyba że jest to dla ciebie użyteczne. Albo najlepszym sposobem radzenia sobie z ludźmi jest mówienie im tego, co chcą usłyszeć.
Mocne. Osoby uzyskujące wysokie wyniki w tych skalach, ci tak zwani high Machs, miały według Christie i Keyes wykazywać specyficzny profil. Jaki?
Pierwotnie zdefiniowali cztery główne cechy. Po pierwsze, względny brak afektu w relacjach interpersonalnych. Chodzi o pewien taki chłód emocjonalny, dystans.
Taki pancerz.
Trochę tak, który pozwala traktować innych ludzi instrumentalnie, jako narzędzia do osiągnięcia własnych celów, a nie jako osoby, które mają własne uczucia i potrzeby. Nazwali to obrazowo syndromem chłodu, cool syndrome.
To brzmi trochę jak brak empatii.
W pewnym sensie tak. Empatia mogłaby, przeszkadzać w skutecznej manipulacji. Druga cecha to brak zainteresowania konwencjonalną moralnością. Dla High Macha liczy się skuteczność, osiągnięcie celu, a nie to, czy droga do niego jest zgodna z ogólnie przyjętymi zasadami etycznymi.
Czyli cel uświęca środki, znowu.
Właśnie. Jeśli kłamstwo, oszustwo czy pochlebstwo działają, to są to dopuszczalne narzędzia.
A pozostałe dwie cechy?
Po trzecie, Christie i Gaze zakładali brak poważniejszych zaburzeń psychopatologicznych. Makiawelista z ich ujęciu miał być racjonalnym, kalkulującym graczem, a nie kimś impulsywnym czy irracjonalnym. I po czwarte, niskie zaangażowanie ideologiczne.
Czyli bez wielkich idei.
Tak.
Osoba makiaweliczna nie kieruje się wzniosłymi ideami czy wartościami, ale koncentruje się na pragmatycznych, konkretnych korzyściach tu i teraz.
No dobrze, mamy więc taki psychologiczny portret manipulatora, ale jak to wygląda w praktyce? Czy tacy ludzie rzeczywiście są skuteczniejsi w osiąganiu swoich celów?
No właśnie. Badania przez lata dawały dosyć niejednoznaczne wyniki. Okazało się, że makiaweliści mogą być skuteczni, owszem, ale w bardzo specyficznych warunkach.
To znaczy?
Najlepiej radzą sobie w sytuacjach, które spełniają trzy kryteria. Po pierwsze, umożliwiają bezpośrednią interakcję twarzą w twarz, gdzie można odczytywać sygnały niewerbalne, stosować perswazję. Po drugie, dają pole do improwizacji, czyli nie mają ściśle określonych reguł.
Większa swoboda działania.
Tak. I po trzecie, angażują emocjonalnie pozostałych uczestników, co makiawelista może wykorzystać, zachowując ten swój chłód. Na przykład w niektórych typach negocjacji albo w takich luźno ustrukturyzowanych grupach.
Ale co ciekawe, źródła wskazują, że nowsze badania zaczęły komplikować ten obraz. Okazuje się, że ten chłodny, skuteczny manipulator to może być trochę mit, a przynajmniej spore uproszczenie.
Zdecydowanie. Po pierwsze, okazało się, że makiawelizm bardzo często współwystępuje z innymi cechami z tak zwanej ciemnej triady osobowości.
Ciemna triada.
Tak, czyli narcyzmem, poczuciem wyższości, potrzebą podziwu i psychopatią, impulsywnością, brakiem lęku, deficytami empatii i wyrzutów sumienia. Te cechy razem tworzą dość, powiedzmy, toksyczny koktajl.
Mhm. A co z tym założeniem Christiego i Gaze o braku zaburzeń?
To też zostało podważone. Badania pokazują, że makiawelizm często koreluje z neurotyzmem.
Z neurotyzmem? Naprawdę?
Tak, czyli skłonnością do przeżywania negatywnych emocji, lęku, niepokoju. Koreluje też z niższą samooceną, mniejszą satysfakcją z życia i pracy. To zupełnie nie pasuje do obrazu takiego pewnego siebie, zadowolonego z życia stratega.
To paradoksalne. Osoba, która manipuluje innymi dla własnych korzyści, jednocześnie czuje się gorzej? Jak to możliwe?
No, można spekulować. Być może to ciągłe manipulowanie, ta nieufność wobec innych, to cyniczne postrzeganie świata ma swoją cenę emocjonalną.
Trudno budować dobre relacje.
No właśnie. Trudno budować autentyczne, dające wsparcie relacje, opierając się na takim podejściu. Może to prowadzić do poczucia izolacji, pustki. Co ciekawe, jak wspominają źródła, makiaweliści, mimo swojego cynizmu, często deklarują poczucie bycia niesprawiedliwie traktowanym.
Naprawdę mają poczucie krzywdy.
Tak, mają wrażliwość na niesprawiedliwość, ale głównie wtedy, gdy dotyczy ona ich samych.
To ciekawe. A jak ten rys osobowości wpływa na najbliższe relacje? Przyjaźń, miłość, małżeństwo. Czy taki makiawelista potrafi zbudować trwały, satysfakcjonujący związek?
Badania, o których mowa w materiałach, sugerują, że jest to bardzo trudne.
Wysoki poziom makiawelizmu, szczególnie u mężczyzn, wiąże się z niższą satysfakcją w związku, mniejszym zaufaniem, mniejszą bliskością emocjonalną, intymnością.
A zachowania?
Osoby makiaweliczne rzadziej deklarują takie zachowania podtrzymujące związek, jak pomaganie partnerowi, wspieranie go, wybaczanie. Są też mniej otwarte i szczere. Traktują partnera bardziej instrumentalnie, jako środek do zaspokojenia własnych potrzeb.
Czyli ten psychologiczny makiawelizm, chociaż nazwany na cześć myśliciela skupionego na skuteczności w budowaniu państwa, w wymiarze osobistym często prowadzi do problemów i mniejszej satysfakcji. To kolejny paradoks.
Dokładnie. Te krótkoterminowe sukcesy w manipulacji, jeśli w ogóle występują, mogą być osiągane kosztem długoterminowego dobrostanu i jakości relacji. Ten obraz skutecznego makiawelisty staje się więc znacznie bardziej złożony i często, mniej optymistyczny niż sugerowała pierwotna koncepcja Christie i Gaze.
Widać tu wyraźne przesunięcie znaczenia.
Tak. Od politycznej strategii przetrwania państwa do indywidualnej strategii interpersonalnej, która, jak się okazuje, jest często po prostu dysfunkcyjna.
Dobrze, to spróbujmy zebrać najważniejsze wnioski z naszej dzisiejszej podróży przez świat Machiavella i makiawelizmu.
No dobrze. Myśl Niccolò Machiavella to przede wszystkim, myślę, potężna lekcja realizmu politycznego. Analiza mechanizmów władzy takimi, jakimi są, a nie jakimi być powinny według, powiedzmy, moralnych ideałów.
Mhm.
Nacisk na virtu, tę energię, spryt, determinację jako klucz do skuteczności w działaniu i przeciwstawianiu się fortunie. No i akceptacja faktu, że utrzymanie stabilności państwa może wymagać działań wykraczających poza konwencjonalną moralność. Z drugiej strony, ten współczesny konstrukt psychologiczny makiawelizmu opisuje cechę osobowości, która charakteryzuje się cynizmem, chłodem emocjonalnym, skłonnością do manipulacji i takim instrumentalnym traktowaniem innych ludzi.
Tak. I co istotne, wbrew takim potocznym wyobrażeniom, ta cecha często wiąże się nie tyle z sukcesem życiowym, co z problemami w relacjach, niższą satysfakcją, a nawet z cechami takimi jak neurotyzm czy niska samoocena.
I wreszcie ten fundamentalny dylemat, który uosabia hasło „cel uświęca środki”, pozostaje niezwykle żywy. Pytanie o granice pragmatyzmu. O to, kiedy i czy w ogóle cel może usprawiedliwiać moralnie wątpliwe środki. To pytanie wciąż powraca.
Zarówno w skali makro,
W polityce międzynarodowej, krajowej.
jak i w skali mikro, w naszych codziennych wyborach, interakcjach.
Dokładnie.
Niesamowite, jak idee człowieka żyjącego ponad 500 lat temu we Florencji, próbującego zrozumieć mechanizmy władzy w swoim, no, bądź co bądź burzliwym świecie, Wciąż prowokują, inspirują i znajdują nowe, czasem zaskakujące odzwierciedlenia, nawet w psychologii osobowości. Postać Machiavella zdecydowanie nie pozwala przejść obok siebie obojętnie.
Bez wątpienia, jego dziedzictwo jest bardzo złożone, wielowymiarowe. Z jednej strony mamy tę przenikliwą analizę polityczną, która do dziś jest ważnym punktem odniesienia dla teoretyków i praktyków. Z drugiej mamy ten psychologiczny konstrukt, który, choć nosi jego imię, opisuje często mroczną i problematyczną stronę ludzkiej natury w relacjach.
Rozróżnienie tych dwóch poziomów jest chyba kluczowe.
Myślę, że tak.
Mamy nadzieję, że ta analiza była dla słuchaczy równie ciekawa i inspirująca jak dla nas. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas.
Pamiętajcie, że słyszymy się codziennie, zgłębiając kolejne fascynujące tematy.
A już jutro, zgodnie z planem, piątek, a w piątki przenosimy się do świata literatury. Porozmawiamy o książkach, które warto znać, które poruszają, które dają do myślenia. Serdecznie zapraszamy.
I oczywiście, jeśli ktoś chce być zawsze na bieżąco z naszymi eksploracjami wiedzy, no to warto zasubskrybować nasz kanał. Naprawdę warto. Do usłyszenia.
Do usłyszenia jutro. Cześć!